Elo Menelu, co tam? Zaczynamy gierkę dzisiejszą.
Siema, żulu, co tam? No.
Menelską przygodę, część drugą.
Lecimy dur. Część drugą.
No to zajebiście. No tutaj jak widzicie zrobiliśmy parę nowych rzeczy.
Dobra, powiedzmy krótko. Wynieśliśmy się z tamtego miejsca, bo było zbyt gejowskie, tak?
Śmierdziało gejami po prostu, tak? Cocomello, co nie?
Tak.
Dokładnie.
Ładnie. Darksider, tak.
Cocomello kurwa jest pewnie mega głodny w tym momencie, więc by wpieprzył jakiegoś kepsa dużego.
Jest. Oj, pizzy.
Aczkolwiek kebaba nie dostaniesz, frajerze, bo nie zasługujesz, więc idź se ryby złowić. <laughs> Nara.
Elo.
Nie no, żartuję. O właśnie, no, to jest jedna z fajniejszych rzeczy tutaj u nas.
Tak wyrąbuję cię, że normalnie rąbiesz drzewo od razu. Dobra, napijemy się.
Pieprzę cię jak z armaty. Dobra, lecimy.
Dziękujemy za miłe komentarze pod moim odcinkiem, bo on nie zasługuje na nie. Także bardzo dziękuję.
Żebyś się nie zdziwił, chłopaczku.
I za 9 łapek w górę.
Dobra. Biorę dzidę, łapę i chodź.
Czekaj, pozbieram patyki sobie.
Czemu ja biję tego?
Nie wiem, bo jesteś głupi, no, dobra, nieważne. Chciałem...
Kurwa, co ja robię, ty? To jest grane. Dobra, gin, mam mięso, dobra.
<laughs>
Włócznią rzucam w ptaka, co jest grane.
O, idę, jakieś
Pogrzało mnie, totalnie.
mięso, ja idę, ja przyjdę. Masz mięso.
Idź, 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 chcę ryby złowić tam.
Ale jak mam ryby, jak nie mam tego?
Ty, dlaczego ja mam jakieś ciuchy menelskie?
Dzidy.
W sumie się nie dziwię, w sumie się nie dziwię, jak to taka przygoda jest.
Muszę sobie stworzyć dzidy. Jak jesteś menelem, to się nie dziw, no Jezu.
Dobra, koniec powtarzania się, bo już to jest nudne.
Jak się tworzyło dzidę?
No, nie, dzidę dwa patyki po prostu.
Linę i co jeszcze? Czekaj. A dwa patyki.
Dwa patyki łączysz, a to mówiłeś o pochodni, że szmatkę potrzebujesz.
Dobra, okej. Dobra, okej, okej. Buga, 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 buga.
A tutaj jest, dobra, chodź. Chodź, zróbmy zwykłe ognisko i tyle też. Coś to się najesz, tak, chłopie?
Dawaj, dawaj. Tak, Menelu.
Trzymaj. Masz ognisko szybkie, prowizoryczne. I teraz ci mięcho daję tam, kładę. Przy okazji to w sumie sobie też zrobię, więc składę dwa.
Płać.
Ty tam pilnuj, mów jak coś, a ja ten.
Okej, okej.
Patyków ile mam? 8, no to jeszcze.
Moi drodzy, wystawcie 15 łapek w górę.
Tak, żebyś się nie zdziwił. Jak się za taki gówniany film.
No zostawili 9. Ty powiedziałeś?
Koko w me oko.
Dobra, moi drodzy, wbijamy na odcinek na BluntTV, zostawiamy tą łapkę w górę i suba, moi drodzy, bo to się skończyły żarty.
<laughs>
O, jest mięso. Dramę, chłopie, rozfrontuję tobie.
Koko w me oko, nie popisuj się.
Ja no, skończyło się po prostu. Dobra, twoje też za to zjem w takim razie.
Nie, dobra, żartuję, no przepraszam, Co klęcz?
No już za późno.
Masz fartę. Zjadłeś, tak? Paruwa.
Co, musisz od tyłu, tak? Musisz się skradać od tyłu. Won z tą dzidą, ty. Kanibalu, ty. Co, zamieniłeś się już w nich, tak? Rozumiem, będziesz mnie polował teraz na mnie.
No, no, <laughs> żebyś wiedział.
Wiesz, co ci powiem? Co możesz sobie z tą dzidą zrobić?
Komu czy nie?
Dupę wsadzić.
No, tobie mogę wsadzić zaraz, jak chcesz.
Nie, nie chcę, nie chcę. Won od mojej dupy. Chodź. Chodź.
Wolno twojej dupy.
Chodź, bo tu ryby są. Nie, nie, nie ma. O, jest jakaś.
Jest? To moja będzie.
No, żebyś się... Nara.
Ej.
Tu są.
Wow. Ich nie można podnieść, nie?
Ja nie mam miejsca. Bierz te ryby, bo ja nie mam miejsca już.
Nie da... O, mam, biorę, no od tego biorę.
Dobra, nara rybki.
Biorę.
Ja już nie mam miejsc. Wziąłem 3 ryby, można mieć tylko świeże. Dobra. Ty, jakaś roślinka.
No, ja mam już trzy.
Jakaś roślinka, dobra. Nowa roślina chyba jakaś ogólnie.
Krokodyl. Ej, za tobą.
Gdzie ten krokodyl?
Tutaj bieg.
Tak, no. Tak, gówno.
No jest tu!
Dupie.
To jest ta...
To jaszczur jest, a nie krokodyl.
Jeszcze.
Kurwa, zadymiasz ty bijski.
Chodź to.
Chodź.
Jestem z bliskim zadymiarzem.
Nie porównuj mnie do tego downa. Znaczy, przepraszam.
Ej, nie wyzywaj mnie.
Nie można obrazić. Patrz, patrz, patrz! Patrz, chodź tu. Chodź tu, dzikus tu jest, chodź za nim.
A, upolowałem frajera.
Ty gnoju, ty.
Haha.
Czekaj, ja z dzidy go trafię. Poczekaj, chodź.
Upolowałem już jednego. Biorę mięso od niego. Idę, idę.
Dzidę zgubiłem chyba. No i gówno. A nie, tu jest. Dobra.
Chłop mówił.
Ty, gdzie on jest? Ten kanibal. Był tu.
Hannibal, frajer.
No, chodź tu. Tu masz rekiny, chodź, chodź do tej łodzi.
O, ja tu miałem jakieś siedzibę. Wcześniej na tym serwerze.
Patrz, widzisz? Bierz kasetę. Ty tu byłeś jak coś. Ciebie tutaj pochowam, jak umrzesz. <laughs>
Lepiej ty umrzesz, murzynie.
No ty umrzesz. Ja wiem, że pierwszy.
Chyba.
Ja wiem, że pierwszy umrzesz.
<laughs>
<laughs> Nie no, żartuję.
Aha, aha. O to!
Znaczy, wolę, żebyś ty umarł niż ja, tak? Żeby nie było. Nie ścisłości.
Daj frajer.
Dobra.
To można jeść, chłopie, no.
Wyjebane walizki. <laughs> A poczekaj.
<laughs> Ważniejszy.
<laughs> Dobra. O!
O!
Jest, łeb. O.
A może tak założyć tego łba?
Chyba nic, tylko głowę możesz odciąć. Dobra, nieważne.
No, głowy nie założysz, ale... Wąs z tą głową ode mnie. Wow, ale jumper.
Ale Paweł Jumper. Znaczy się co?
Dobra, tu chyba coś było też, pamiętam takiego.
Ta, było.
A to alkohol. Weź, zrób se z alkoholi ten, mołotowy jak możesz.
O, można iść spać. Z alkoholi? A który to jest alkohol?
No tu masz masę, bo się marnują tylko. A tu można zbierać kolejne.
A, tu można normalnie wypić. Znaczy się wytworzyć sobie z nich.
No pić to jest bez sensu, ale możesz wytworzyć z nich ten, mołotowa.
Pieniądze. Mam, mołotow.
Wziąłeś wszystko?
Tak.
Tu jeszcze jakiś domek. A nie, tu jest jakieś dziecko zaginione.
Mleko, debilu.
Ufoludy go zmolestowały, chodź.
Kanibale w sensie.
No ufoludy, no. Czerwone ufoludy.
Dobra, płyniemy.
Chodź. Dobra, idziemy.
A bo tak jak ty czarne.
Dobra, idziemy stąd. Tam oddają cześć drzewu, chodź.
Chciałem coś powiedzieć jeszcze, ale...
Tam ufoludy się spotykają i się molestują.
Co drzewo?
Chodź.
<laughs> Ja pierdzielę. Co za chłop.
<laughs> Chodź, chodź, chodź bambusku.
Ja nie będę musiał nic wycinać, to wszystko jest śmieszne. No idę, murzynie, no znam.
Chodź, chodź, chodź bambusku z Afryki.
Gdzie jestem biały?
Przedtem Indianin łysy, teraz jakiś kuźwa murzynek Bambo. Chodź.
Nieprawda, ty stary, wcześniej byłeś brzydki.
Murzynek Bambo pod drzewem mieszkał, chodź, chodź pod drzewem mieszkał, chodź.
Ty jesteś teraz murzynem. Jesteś czarnoskórym. Facetem jesteś, a wcześniej byłeś białoskórym debilem.
Tu kręcili w pustyni i w puszczy. <laughs>
<laughs>
Tylko kanibali wycięli, bo dla dzieci nie było odpowiednio.
Ej, to serio wygląda drzewo jak z pustyni w puszczy.
To jest baobab.
<laughs> Weź to gówno zniszcz.
Czyli drzewo z bab. Chodź.
O.
Chodź. Chodź, drzewo z bab.
Weź te szmaty stąd.
Słyszysz, musisz mu oddać cześć i są odpowiednie słowa do tego. Musisz powiedzieć.
Molesty, kanibale, dzień w dzień.
<laughs> Musisz powiedzieć. Pucu, pucu, pucuj się przy kanibalach, a jak się nie spucujesz, to cię zmolestują.
Pucu, pucu, pucu się. Nie, dobra, to ja wolę zniszczyć to drzewo. Czemu nie mogę niszczyć tego drzewa?
Musisz się, jak chcesz się pucować, to musisz na kolanach. <laughs> Pucuj, pucuj, pucuj.
Pucuj, pucuj, pucuję się.
Pucuj, pucujesz się. No jak się nie pucujesz, to dostaniesz wiadomo co. Nieważne. O, tam coś jest, patrz. Tam jeszcze, widzisz? O tam. Patrz.
Płyniemy tam.
Patrz. Kto rzuci dalej dzidą. Czekaj.
Dobra. Na luzie. <laughs>
3, 4.
4. <laughs> O kurde, jak wysoko. A? No teraz patrz na mnie, no.
No, widziałem, no rzuć, rzuć. Zobaczymy, czy tak samo. No, chyba bliżej.
Chyba moja dalej.
Chyba, nie wiem, może być.
Moja dalej, moja dalej.
A co tam jest tam w ogóle? Idziemy tam? Czy tam lepiej nie iść?
Dawaj, dawaj, no. O! A, walić to, czy lepiej nie iść, czy iść.
Tratwę pojedźmy, chodź, tratwę wybudujemy se.
Dobra, okej.
Chodź, spucowaliśmy się, teraz idziemy, chodź.
Okej, dobra.
No ale jesteś gruby z dupy normalnie.
Patrz jak kotwica wielka.
<laughs> Jak, o kurde, bym powiedział jak co, ale nie będę mówił tu.
Dobra, czekaj. Wezmę sedzidę jeszcze, zrobię jedną.
A ja mam już, a nie, to jest patyk.
Powinniśmy byli tam zapisać te.
A walić ten zapisek.
O, to jest ten, to mamy już w sumie.
Dobra, mam dzidę. Gdzie ten łysy debil tu jest to? Okej.
Dobra, zróbmy tą tratwę i ten, i popłyniemy tam zaraz, za moment, ok?
Garnuszki dwa.
Sam jesteś garnuchem, garnuszku.
Co? No okej. Jezu, ile pikowania będzie, masakra.
Co, bo garnuszek powiedziałem? Garnuchu? To przekleństwo jest? Twoim zdaniem?
No garnuch to jest przekleństwo, bo jesteś garnuchem murzyńskim.
Wykształcony murzynku? Nie w to... Jak to cofnąć? Odepchnij te gówno, co?
Jak?
A, dobra, chodź, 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 już wiem.
<laughs> Dobra. 3, 4.
Ciekawe, czy te kamienie nam się spierdzielą.
No to... Nie no, trzymają się. <laughs>
No to git, bo nie ma fal. Nie ma fal, nie ma fal i lecimy na tą wyspę.
Dobra. Rozpocząłeś nagrywanie?
Akurat noc, tak.
Dobra, no to lecimy, moi drodzy, płyniemy raftą.
Tak, no przecież kurwa.
Ty, Jezu, raftą.
I co, spierdzieliły kamienie. <laughs> Dobra, bo wywalasz.
O nie! Moje kamienie!
Płyniemy.
Ty się na nie pracowałem?
Teraz to jak w rafcie właśnie jest, a nie w tym jak w The Foreście. Tak jak mówisz.
No, właśnie mówię.
Weź pochodnie włącz. Zapal się jak pochodnia koko w me oko.
Szósty dzień tygodnia, płonę kurczenia.
Tutaj chyba nie ma kanibali, co? Szczerze to nie wiem, czy na tej wyspie byłem.
Chyba.
Byłem chyba. O, nice.
Ja nie.
Zapal. Gdzie jaśniutko.
Uuu, ale masz ryj teraz niebieski.
Nie wiem, czy tu przypadkiem nie ma jaskini jakiejś.
Się czerwony.
Nie potrzebujemy tlenu do tego.
Możliwe.
Może tak być, co?
<laughs> Ciul, mamy dużo tlenu, ja nie paliłem nigdy, to dawaj. <laughs> A ty palisz?
Dobra, przetrwajmy tę noc dzisiaj na tej wyspie. Mamy żarcia dużo, może... O, kamienie nawet. Ty.
No i spadłem.
Dobra. Dobra.
Dobra, dawaj, chodź.
Czekaj, bo... Dobra, i weźmy tu gdzieś... Czekaj, wezmę pochodnię.
Ale nie biegaj tak, nie wiadomo, czy kogoś tu nie ma, tak?
Nie sądzę, ale no mówię. Zapalmy, czekaj, ja sobie zapalę też pochodnię.
Może jakiś kanibal, ja poszukam, to może jakiś kanibal jest.
Szukaj, szukaj i możemy w sumie rozpalić ognisko i możemy przetrwać gdzieś, czekaj.
No właśnie o to mówiłem, no, no, no.
Masz patyki, ma... Kurwa.
Jeden patyk mi, no nie.
Ja... <laughs> To gówno, ty, żółw tu idzie. Dobra, przetrwamy tą noc jedną tutaj, no. Dobra, to co robimy? Na razie przetrwamy i co później?
No nie wiem, zobaczymy, nie?
No znowu będziemy się...
Wyjdzie w praniu.
Później się będziemy bić z tymi frajerami, tak? Tu jest spokojnie na szczęście. Można jak będzie dzień nastanie, to sprawdzimy tą jaskinię, co ty na to?
Tak.
Znaczy, jeśli to jest jaskinia w ogóle.
Mm. Ale serio jednego patyka, może tu jest gdzieś patyk, poszukaj.
No bo kurwa to ognisko poszło, no pewnie na to ognisko poszło.
No tak, no.
Kurwa. No nie ma niestety patyków tu.
No jakieś są, ale nie do podniesienia, takie już wiesz. Jest coś chyba.
Z dupy.
Tak jest, to... Czekaj. Nie, to są liście zwykłe, frajerskie.
Dobra, koniec tego frajerskiej przygody na dziś.
Nie.
Chujowe miejsce wybraliśmy. Tak, koniec. Wyjebane w to.
Ale zobacz, tu jest patyk, którego nie da się podnieść, no. Zimno mi jest, idę po to to.
No bo jesteś... <laughs> Jak biegnie chłop. Teraz cieplutko.
<laughs> Ja pier...
Dobra, przetrwajmy tam noc i tak.
No.
Zbadamy ten teren później.